Styknie na dzisiaj. Jeszcze sobie w domu chwilę popracuję.
A co jeśli ci powiem, że po robocie też można wypoczywać?
Gdybym wypoczywał po robocie, to nie byłbym tu, gdzie jestem. Popracuję dzisiaj do pierwszej w nocy, dzięki temu jutro będę miał pół godziny więcej czasu na spokojnie ten raport sobie ułożyć. Co jest?
Nie pracuj tyle, bo inaczej zamienisz się w krzesło!
Odczep się ode mnie, dziadu! Co ty do mnie gadasz w ogóle?
Krzesło! Zobaczysz, zamienisz się w krzesło!
Co za głupie żarty. Pilot? Przecież ja nawet nie mam czasu telewizji oglądać.
Musisz się nauczyć odpoczywać.
Jak nauczyć odpoczywać? Ja nie potrafię tego robić, stary. Nigdy nie potrafiłem.
Jezu, jest tyle sposobów. Kino, siłownia albo, nie wiem, jakiś inny sport.
A gdzie jest kwartalny raport? Tu jest!
A co ty się tak obracasz?
Coś za mną chodzi. Taka klątwa. A gdzie jest kwartalny raport? Tu jest.
Ale nikt za nami nie idzie.
Właśnie o to chodzi, że ty tego nie widzisz.
To kto to jest?
Mój trener personalny. Chce, żebym po robocie wrócił na siłownię. Stary, nie jestem w stanie pracować w łóżku. Coś mnie zawsze z niego wyciąga o 3:15.
Też muszę walczyć czasem ze swoimi demonami.
Ej, nie martw się, wszystko będzie dobrze.
Ale co będzie dobrze? No ciąży nade mną ta klątwa, ja już naprawdę nie wiem, co ja mam robić. Wystarczyłoby, że wcześniej wszedłbym na pracuj.pl, wziąłbym udział w konkursie, który zainspirowałby mnie do tego, jak kreatywnie spędzać czas po pracy. Wystarczyłoby, że tam im w social mediach bym im napisał jakiś mój kreatywny sposób na to i dodał hashtag po robocie.
No i co by się wtedy stało?
No mógłbym wygrać chociażby voucher na 1500 zł do SLOWHOP, albo nie wiem, bluzę, klapki czy kawę, której nie piję. Szef. 7 days. Powiedział, że mam 7 dni płatnego urlopu. Co ja zrobię z tym czasem?
Ja to jak pobiegam, to od razu odrywam się od pracy.
<laughs> A widzisz, ja mam trochę tak, że na odwrót, nie? Że ja cały czas myślę o tych asapach, briefach i <laughs> myślę, że Wojtek... Wojtek? Wojtek! Wojtek! Ja nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, co się stało. Przepraszam, że was wszystkich zawiodłem. Ja wiem, że jeszcze jest tydzień do deadline'u. Ale przepraszam. O Boże, on tu jest! On tu jest!
Zamienisz się w krzesło! Zobaczysz! 1, 2, nie wypoczniesz ni chuja.
Będzie wszystko na jutro, na 100%, tak.
3, 4, będą cię rypały plery. 5, 6, nerwosola sobie weź. 7, 8, pracuj nawet całe noce. 9, 10.
Czemu nie powiedziałeś mi, że na pracuj.pl jest konkurs, który jest pierwszym krokiem do work-life balance?
Dobra, kolejny wyleczony. Czas się zabrać za tych, którzy mówią o 16 godzinach pracy dziennie. A ty? Czytaj opisy, bo inaczej zamienisz się w krzesło!